Głównym tematem dzisiejszego spotkania jest Miejski Zakład Komunikacji w Słupsku. Pod presją naszych klubów Platformy Obywatelskiej i Prawa i Sprawiedliwości doprowadzono do zlecenia przez prezydenta miasta wykonania tzw. ekspertyzy w sprawie reorganizacji transportu zbiorowego miasta Słupska. Zlecenie wykonała firma Suchorzewski Konsulting z Warszawy. Pan profesor Suchorzewski. I kilka wniosków z tegoż opracowania. Badania wykazały stałą tendencję spadkową liczby przewożonych pasażerów zarówno w dni powszednie, jak i wolne od pracy. Nadmiar terenów na bazie. Autobusy napędzane etanolem E95 na deklarowane 52 litry na 100 km zużywały 75 litrów na 100 km. W tym czasie wprowadzono 3 autobusy do eksploatacji. Kolejny punkt. Koszty odbioru paliwa ponosi MZK. Chodzi oczywiście o ten etanol. Zmniejszenie zatrudnienia odbywało się głównie kosztem pracowników kierujących pojazdami. Stan zatrudnienia pracowników umysłowych na przestrzeni 4 lat praktycznie nie jest na niezmienionym poziomie.
W tej koncepcji, która, jak przyznaje sam profesor Nogalski, nie jest koncepcją, praktycznie nie jest koncepcją restrukturyzacji MZK, tylko jest koncepcją pewnych delikatnych, ewolucyjnych zmian, nie przynoszących zresztą w mojej ocenie jakichś znaczących skutków finansowych dla spółki. Zakłada ta opinia, że w przeciągu najbliższych 10 lat powinna spółka zostać unowocześniona, jeżeli chodzi o tabor, ponieważ jednym, wydaje mi się, najistotniejszą przyczyną kłopotów spółki jest to, że nigdy nie było tak naprawdę jednolitej strategii zaopatrywania spółki w autobusy.